5, 4, 3, 2, 1, start. Skurwysyn, kanciarz. <laughs> Jeden. Mówiłem, że tutaj wygra Hołek. Ten, który tnie.
Czemu cię to nie chce rozpędzać?
To jest 160.
Sport Sharp oczywiście.
Mam nadzieję, że uda się tak jak wczoraj, bez rys i zadarz.
Wczoraj były rysy?
Nie, u nas na szczęście nie, ale <laughs> dlatego będziemy, to jest nasz cel na dzisiaj. Nie mamy szans na lepsze czasy i wyścigi, więc my sobie jedziemy dla zabawy.
Fajnie.
Ale tak całym zdaniem, szerzej trochę.
No bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie można bokami pojechać. Bardzo płynnie się jechało.
Jakiś krytyczny moment?
Czy ja wiem, no tutaj do końca nie wiedziałem, kiedy zahamować przed tą hopą. Wydaje mi się, że trochę za wcześnie. Można było trochę bardziej pociągnąć jeszcze, a tak było łatwiej jak wczoraj.
Bardzo sympatycznie, jechało się naprawdę dużo lepiej niż w dniu wczorajszym i zdecydowanie szybciej. Zeszliśmy poniżej minuty, jest to trzecia załoga, która zeszła poniżej minuty. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
3, 2, 1, go!
Bardzo ważne jest to, żebyś precyzyjnie łapał tą kierownicę, dokładnie w tym samym miejscu. Przy szybkiej jeździe, przy kontrach, przy poślizgach. Szczególnie Foresterków, który lubi chodzić tyłami. Ze szperą tylnią, turbinką, która zaczyna tłoczyć. Na to zwracaj uwagę.
A co do biegu, to na trójkę tutaj zostawić, tak?
Zostaw na plusie, na dwójeczce, żeby on ci nie przepinał się nigdzie.
Czyli rzucam na ręczną, tak?
Tak.
I tutaj rzucam na dwójkę, tak? I zostawiam w zasadzie.
Tak. I zostawiasz, tak. On ci zejdzie na jedynkę, jak będzie potrzeba.
Wrażenia na pewno będą super, tak jak wczoraj.
Tylko jak kręcisz szybko, to kręć.
Mam nadzieję, że bez wypadku żadnego się
Powolniej, wolniej. Widzisz, jak
Wczoraj były jakieś kłopotliwe momenty?
W zasadzie nie,
tu łapiesz za wysoko,
Całym
ale
łap go dalej.
zdaniem, całym zdaniem.
słyszeliśmy, wczoraj nie było żadnych kłopotliwych momentów, ale słyszeliśmy, że przed nami właśnie z samego rana jakiś samochód niestety padł.
Ściągam i on dalej. No nie? Rób. Kręć, powoli kręć. Kręć powoli, ale wyłapuj kierownicę dalej. Tak naprawdę szybka praca rąk na kierownicy powinna wyglądać w ten sposób.
<laughs> Także jednego konkurenta mniej.
Brudzę ci ręce farbą czerwoną, łap kierownicę. Łap kierownicę na...
Bardzo szeroko, bo aż było widać, jak lecą po wandach, bo większość tam poszła bardzo ciasno, nie?
Nie ściągaj tu, nie ściągaj tu.
Ale generalnie czas ma fajny.
Wyjazd ze strefy.
Minutka to już jest to.
1, 10, 2.
Kiepsko.